Małopolskie, o włos od tragedii. Kobieta wjechała pod pociąg, w samochodzie były dzieci. W małopolskim Bieczu czterdziestolatka wjechała w środę dwudziestego piątego listopada, wieczorem autem osobowym pod pociąg relacji Zagórz-Stróże. Do zdarzenia doszło na przejeździe kolejowym. Kierująca nie odniosła obrażeń, poszkodowany został jej ośmioletni syn. Jak powiedziała Katarzyna Cisło z zespołu prasowego Małopolskiej Policji, mieszkanka Gorlic kierowała Oplem Combo. Nie wiadomo, dlaczego nie zachowując ostrożności wjechała pod nadjeżdżający pociąg. Zarówno kierująca, jak i maszynista byli trzeźwi, poinformowała Cisło. Przyczyny zdarzenia wyjaśnia Komisja Badania Wypadków Kolejowych. Ośmiolatek trafił do szpitala. W wypadku poszkodowany został ośmioletni syn kobiety, który ze złamaniami kości twarzy został przewieziony do szpitala, a jej roczna córka trafiła na obserwację lekarską. Do wypadku doszło w środę około godziny dwudziesta dwadzieścia. Jak powiedział Piotr Hamarnik z zespołu prasowego P K P P L K, dla pięciu osób podróżujących pociągiem zorganizowano transport zastępczy. Był to ostatni pociąg na tej trasie tej doby, dlatego wypadek nie spowodował utrudnień w kursowaniu pociągów pasażerskich, powiedział Hamarnik. trzy przecinek pięć godziny po zdarzeniu udało się przywrócić normalny ruch.